Jak Boruta zakochał się w karczmarzowej córce. Kto choć raz był na grzybobraniu w borach nad Rozogą, ten wie, że jeszcze dziś można tam odnaleźć ślady po licznych rozlewiskach i wądołach utworzonych przez rzekę. Okoliczni kurpie powiadają, że niegdyś wystarczyło włożyć do wody bosą nogę, aby po wyciągnięciu u dużego palca trzymał się łokciowy okoń, a u pozostałych zaś półłokciowe jazgarze, karasie, piskorze albo krasnopióry. Bo od takich to wtedy ryb roiło się w rzekach i strugach puszczy Zagajnicy. W pobliżu Rozogi leży niewielka wieś. Potomkowie wolnych puszczaków zapewniają, że nazwa wioski wzięła się właśnie od jazgarzy, ryb smacznych, choć okrutnie ościstych, których pełno pływało w rozlewiskach. Mało kto wie, że tak naprawdę to z tą nazwą było wtedy zupełnie, ale to zupełnie inaczej. Dawno, dawno temu, kiedy na złocistym tronie krakowskiego Wawelu zasiadł król Zygmunt, zwany później Starym, w borze nad Rozogą wydarzyło się coś, co wydarzyć się nie powinno, a mimo to się wydarzyło. Oto leśny diabeł Boruta zakochał się od pierwszego wejrzenia, niczym niedoświadczony młodzieniaszek wkraczający dopiero w dorosłe życie. A warto tu dodać, iż stary puszczański diabeł rozmiłował się do nieprzytomności aż po same uszyska. No, może raczej po same rogi. I to nie w jakiejś diablicy, moczarowej wiedźmie, straszliwej nocznicy czy leśnej strzydze, lecz w kaczmarzowej córce. Zgodnie z czarcią naturą diabeł winien zakochać się w dziewce szpetnej, zezowatej, rudej i z krzywymi nogami, a najlepszej jeszcze i bezzębnej. Cóż, kiedy tym razem stało się wbrew czarcim zwyczajom. Boruta zakochał się bowiem w dziewczynie i ślicznej, i zgrabnej. Karczmarzówna jaśniała urodą, jaką nieczęsto spotyka się nawet na dworze pana wojewody. Źrenice nibym dwa czarne węgielki, nosek odrobinę zadarty, cera bielusieńka, niczym pszenna bułka majstra Nofrego, co to piekarnię trzymał tuż za ostrołęckim rynkiem. Mutka miała co prawda jedną wadę, ale o niej Boruta wówczas jeszcze nie wiedział.
Od wczesnego świtu do późnego zmierzchu nie opuszczał Boruta karczmarzowego obejścia. Oczy wypatrywał za nadobną dziewczyną. A co Barbarka spojrzała na diabła, to jakby o ktoś po sercu głaskał zajęczą łapką. Z wielkiej miłości aż dech tracił, w głowie zaś kręciło mu się niczym po gąsiorku krzepkiego węgrzyna. Przy każdej sposobności łaził też i za karczmarzem, ogoniskiem merdał, jak nie przymierzając podwórkowy burek, i namawiał pana domu, aby oddał mu swoją Barbarkę za żonę. Karczmarz głupcem nie był, za to był handlarzem. A w handlu wiadomo, coś za coś, nic za darmo. Umyślił sobie prędko, że wymieni dziewczynę na borowe bogactwo. Któregoś dnia zaprosił więc Borutę do chałupy, poczęstował go dzbanem przasnyskiego piwa i powiedział: Zgoda, diabli synku, dam ci curuchnę za małżonkę, lecz nie tak od razu. Wpierw musisz spełnić trzy moje życzenia. Nie za łatwe, ale nie za trudne, takie w sam raz. Kiedy diabeł to usłyszał, podskoczył na jednej nodze niemal do powały. Mów, panie ojcze, wykrzyknął uradowany. Mów prędko. Zobaczysz, zanim zdążysz mrugnąć okiem, uwinę się z nimi wszystkimi. Oddam ci Barbarkę za żonę, lecz dopiero wtedy, gdy wybudujesz solidną chałupę na polanie. Pojmujesz przecież, że moja jedynaczka nie może mieszkać na waszą modłę w byle dziupli jakiejś rosochatej wierzby. Jest człowiekiem z ojca i matki, a nie piekielną istotą z rogami. Jeśli już ma wejść do czarciej rodziny, to niech chociaż mieszka w przyzwoitym domu. Ot choćby takim, jaki ma imć pan Piwowarski pod Ciechanowem. Ledwie Boruta usłyszał pierwszy warunek, wyskoczył zza drzwi karczmy, jakby po grzeszną duszę. Tak się spieszył. Na podwórzu spojrzał wpierw w górę, potem na słońce znikające akurat za linią boru. Wreszcie zerknął na księżyc na niebie po przeciwnej stronie. Coś tam szepnął pod nosem, ręką diabelski znak w powietrzu nakręcił i oto od pobliskich moczarów przyleciało ze świstem i gwizdem 20 czartów w kusych czerwonych kubraczkach. Ciszej, diablątka bagienne, bo mi teścia niepotrzebnie wystraszycie. Robotę mam. Radzę, uwińcie się z nią rychło, jeśli nie chcecie, abym przepędził was z powrotem do piekła. Całymi dniami wylegujecie się na mokradłach, zabawiacie się z moczarowymi wiedźmami, przyjemnie taplacie się w gnijących bajorkach, gdzie żaby i pirawki łaskoczą was w pięty. Wygodnie wam się żyje na ziemi. Nie dziwota, że zgnuśnieliście do cna. Ale to się skończyło, darmozjady. Budować mi tu chatę diabelską, porządną, abym się jej wstydzić przed ludźmi nie musiał.
Diabły położyły rogi po sobie i wzięły się do roboty w głębokim milczeniu. Pracowały żwawo. Po kwadransie na polanie stał dom. Lecz nie taka zwyczajna leśna chałupa, jaką stawiają sobie bartnicy, smolarze czy rudnicy, ale okazały dwór, wcale nie gorszy od szlacheckiego. Właście wszyscy z powrotem do dziupli, bo nie chcę, by mój teść obaczył was zbyt wcześnie w takowym widzie. Nuże, nie ociągać się i nie guzdrać, czarcie syny, bo mi strasznie pilno. Diabły jeden po drugim hyc, hyc, poznikały w wierzbowej dziurze. Dopiero w ten czas Boruta zawołał. Panie ojcze, wyjdź i popatrz, czy o takim domu marzyłeś dla swojej ślicznej córy? Wyszedł karczmarz przed próg i oczom uwierzyć nie może. Rzeczywiście. Dwór wypisz, wymaluj, zupełnie taki samiusieńki, jako i ten imci pana Piwowarskiego pod Ciechanowem. A może nawet i okazalszy od tamtego. Galanty z ciebie murarz i cieśla, i zdun nie najgorszy, przeświadczył ojciec panny i kontent pogładził się po długiej brodzie. Lecz to dopiero początek roboty, diabli synku. Zmęczonyś? Odpoczniesz krzynę? Czy jesteś gotów do następnego zajęcia? Mów szybko, panie ojcze, bo szkoda każdej minuty. Wcale mnie zmęczony. Boruta podskoczył na drugiej nodze z wielkiej uciechy. Spełniłem pierwsze twoje życzenie, spełnię dwa pozostałe. Nadstaw ucha, diabli synku. Czy słyszysz głośne chrząkanie moich świnek? Karczmarz wskazał palcem na chlew za chałupą. Głodne są, bidule. Nie dałem im dziś jadła, bo okropnie mnie krzyż rozbolał. Przygotuj dla nich zapas żarcia przynajmniej na tydzień, albo na miesiąc, a jeszcze lepiej na kwartał. Usłyszawszy słowo krzyż, diabeł Boruta wykrzywił się, jak gdyby przełknął cały garniec octu, ale nie odpowiedział ani słowa, jeno skinął gorliwie głową. Ledwie karczmarz zniknął za drzwiami z wierzbowej dziupli, wyskoczyło 20 czartów i zabrało się do pracy. Poganiani przez Borutę uwijali się, aż im kuse kubraczki pociemniały od potu. Błyskawicą pędzili od dębu do dębu i po kolejnym kwadransie przed chlewem karczmarza wznosiła się olbrzymia góra żołędzi przy smaku leśnych dzików, ale i ulubionego jadła domowych wieprzów. Marsz do dziupli, diablątka bagienne, a żywo! Tylko żeby mi które ogona nie wywiesił na zewnątrz, bo pourywam! Wrzasnął Boruta na swoich pomocników, po czym zapukał w okno i zawołał.
Panie ojcze, wyjdź i popatrz. Żarcia dla twoich świnek wystarczy teraz nie na tydzień, nie na miesiąc, nawet nie na kwartał, lecz na rok cały. Możesz spać spokojnie. Głód twoim wieprzkom już nie dokuczy. Wyszedł karczmarz przed dom po raz drugi i nadziwić się nie może. Podobnej sterty jadła nie zebrałby z rodziną i parobkami, nawet gdyby gromadził żołędzie przez calutką jesień. Robotny diabeł z tego Boruty, nie ma co zwlekać. Pora na trzecie życzenie. Sam rozumiesz, diabli synku, że nie mogę sprzedać rodzonej córki za byle karmę dla wieprzów, ani za chałupę. Jeszcze jedno zadanie cię czeka. Tym razem zupełnie inne. Myślę, że ociupinkę trudniejsze. Przyznaję, najpierw marzyłem o skarbach zbójeckich zakopanych gdzieś w borze, ale zmienił to życzenie na tańsze, a za to dla mnie przyjemniejsze. Co rzekłszy, karczmarz pochylił się ku diabelskiemu uchu i rzekł nie za głośno, tak aby go połowica nie dosłyszała. Musisz mi żonkę nieco odmłodzić, albo jeszcze lepiej zamienić na inną. Potrafisz, diabli synku? Boruta ochoczo przytaknął. <laughs> Naturalnie, panie ojcze. Wejść tylko na kwadrans do chlewa, bo niedobrze jest, gdy człek chciwym okiem śledzi czartowskie sztuczki. Karczmarz bez słowa zamknął się na skobel w chlewisku. Tymczasem 5 diabłów bagiennych wpadło przez komin do izby, aby porwać panią karczmarzową i odnieść hen za heretycki królewiec. Przeliczyli się jednak z siłami. Baba pochwycić się nie dała. Sama zaś złapała olbrzymią żelazną warząchew i sprała ją nieproszonych gości na kwaśne jabłko. Wyjąc z bólu, diablęta jeden przez drugiego zaczęły wciskać się przez dziurę w piecu do komina. Dopiero na czubku strzechy znalazły ratunek. Świeże siły nie zdały się na nic. Po krótkiej chwili następna piątka znalazła się na dachu, pochlipując przy tym żałośnie, masując obolałe miejsca i liżąc siniaki. Trzecią piątkę spotkał los równie haniebny. Boruto, najmiłościwszy, dajmy babie spokój, sam Lucyper nie wyciągnie jej z izby. Tym głośnym narzędziem karczmarzycha walczy lepiej niźli 10 krzyżackich knechtów uzbrojonych w topory lub miecze, zauważył najstarszy z bagiennego bractwa, śledzący przez okno wszystko, co działo się w środku.
Pozostawmy tę jedzę karczmarzowi. Pójdę ją jeno kapinkę odmłodzić. Jak powiedział, tak zrobił. Przez komin opuścił się na dół, ale z dziury na wszelki wypadek nie wylazł. Wyszeptał jakieś przedziwne zaklęcie, jednocześnie kreśląc w powietrzu kilka znaków magicznych. Karczmarzowa nawet nie spostrzegła, że ubyło jej co najmniej 20 roków. Wyłaź z chlewika, panie ojcze, zawołał diabeł Boruta. Małżonkę masz młodszą prawie ćwierć wieku. Zgodnie z umową musisz mi teraz oddać Barbarkę. Furda nowa chałupa, furda kupa żołędzi, furda odmłodzona żonka. Złota prawdziwego mi trzeba, pomyślał sobie karczmarz w głębi chciwej duszy. Jakże mogłem zrezygnować ze zbójeckich skarbów? Chybam chory albo półprzytomny. Złota nic mi nie zastąpi. O złocie muszę więc pogadać z zięciulkiem. Uśmiechnął się przymilnie do Boruty i rzekł. Umowa umową, ale sam przyznasz, diabli synku, że co 4 próby to nie 3. Wyrządź mi tę łaskę i spraw, aby mój kufer stojący w sieni napełnił się szczero złotymi dukatami. Dla ciebie to przecie nic trudnego. Diabeł machnął radośnie ogonem. Wyciągnij ku wszystko do ogrodu, panie ojcze. Po kwadransie przyjdź je zabrać, ale już nie sam, lecz z 3 silnymi parobkami. Złoto cięższe jest wszakże od najcięższych kamieni. Kiedy karczmarz wtaszczył do chałupy kufer pełen złotych monet, nic już nie stało na przeszkodzie szczęściu Boruty. Młoda para zamieszkała w nowym dworze na polanie, niedaleko Rozogi. Diabeł Boruta czułby się najszczęśliwszym z leśnych czartów, gdyby nie jeden drobiazg, który, jak się okazało, drobiazgiem wcale nie był. Barbarce usta nie zamykały się od rana do wieczora, a często jeszcze i do następnego rana. A tego już żaden mężczyzna na świecie nie wytrzyma. Nawet taki z ogonem i kopytami. Boruta najpierw usiłował grzecznie słuchać, potem nie słuchał, a jeno kiwał cierpliwie głową, że słucha. Po tygodniu zatkał uszy wierzbowymi kołkami, jednakże i to niewiele pomogło. Po miesiącu marzył już tylko o cichym zakątku gdzieś w głębi królewskiej puszczy Zagajnicy.
Panie ojcze, zróbże coś z tą niestrudzoną jazgarką, aby zamilkła choć na moment, choć na krótką chwilkę. Ojcze najlitościwszy, pomogłem ci 4 razy, to pomóż mi ty przynajmniej jeden raz. Ale karczmarz tych próśb nie słyszał. Zajęty był liczeniem w te i we w te zawartości pękatego kufra. Nie myśl, mężulku mój, że mi czmychniesz cichaczem i skryjesz się gdzieś na bagnach. Niedoczekanie twoje, zapewniała Barbarka Borutę, ani na sekundę nie wypuszczając z garści diabelskiego ogona. Kobieta nie po to bierze sobie męża, aby jej nie słuchał. Lecz nie przez tyle godzin bez ustanku. Głowa mi boli i uszy napuchły od twojego gadania. Barbarko, jazgoczesz bez opamiętania. 24 godziny na dobę ci mało. Litości nie masz nad biednym czartem. O takiej jak ty, jazgarce, nawet w piekle nie słyszano. A wszakże na rozmaitych torturach znają się diabły przewybornie. Na te kilka zdań Barbarka odpowiedziała mężowi 2000 innych. Tego już biedny Boruta nie zdzierżył. Puścił się biegiem w kierunku mokradeł. Barbarka trzymała się jednak mocno ogona i leciała za nim. Widzi Boruta, że tak łatwo od żony się nie odczepi. Spróbował nowego fortelu. Zatrzymał się raptownie i tupnął z całej siły nogą. W ziemi rozwarła się głęboka szczelina. Dziura wiodąca wprost do piekła. Diabeł z radosnym chichotem skoczył w nią bez namysłu. Córka karczmarza ani myślała lecieć za mężem do piekielnego królestwa. Wypuściła czarci ogon, sama zaś złapała się sosenki, aby nie wpaść do dziury. Zawiedziona i rozzłoszczona na Borutę, znowu rozpuściła język. Zatrzęsły się z przerażenia i sosny, i świerki. A liście osiki od tamtej pory drżą do dzisiaj. Jeszcze bardziej rozjazgotała się, gdy po powrocie zamiast okazałego dworu ujrzała na polanie ogromną łysinę. Zaś w ojcowskim kufrzysku zamiast złotych duchatów okruszyny bezwartościowej, połyskującej złociście miki. Udręczony Boruta nie pokazał się nigdy więcej nad Rozogą. Za to na polanie zaczęli pojawiać się nowi osadnicy. Obok karczmy wyrosły dalsze chaty. Najpierw 2, potem jeszcze 3, później 4. I tak powstała pośrodku boru wioska, w której dzieci na znalezioną błyszczącą mikę nie mówiły inaczej jak diabelskie złoto.
Wieś, o której opowiedzieliśmy, przetrwała do dziś, co łatwo sprawdzić na mapie Kurpiowszczyzny. Nazywa się Jazgarka. Oczywiście od karczmarzowej córy, Barbary Jazgarki, a nie od jakichś tam kłujących w dziąsła ościstych jazgarzy.